Dobra, sprawdzimy teraz, czy ta konsola działa.
Cochise nie mógł pozwolić, by karabiny dotarły do Apache Wells.
Teraz mam na dekoder mam podłączony stary na kablu H D M I wejście jeden. To muszę na dwójkę przełączyć. Najpierw musimy kabel sieciowy podłączyć do gniazdka. A muszę to wyciągnąć od telefonu najpierw, bo żadnego wolnego nie mam. Zaraz.
Z tymi końmi nie mamy szans.
Muszę wyciągnąć od telefonu ładowarkę, bo nie mam więcej gniazdek. Chociaż nie, nie będę musiał.
Pomóż mi.
Przecież... Przecież na dole mam.
Będziemy walczyć? Spróbuję ich spowolnić.
Tu wejdzie, dobrze.
Ty zabierzesz karabiny.
To podłączamy tutaj na dole.
Nie zostawię panu samego. Masz wykonywać rozkazy. Tak jest.
Mam nadzieję, że będzie działać.
Dobrze się czuję, walcząc po dobrej stronie.
Tak, to podłączamy konsolę. Jest jedno.
Pomóż mi je naładować.
Drugie. Teraz tak. Podłączamy kabel U S B
Jedź już.
do konsoli P S trójki. To weźmiemy tutaj chyba. Tak. Ten kabel jest długi. Tylko musimy tu odplątać, bo się kółko zrobiło. Jest tak, musimy przełączyć na, na dwójkę, bo mamy tutaj wejście jedynkę na dwójkę, H D M I jeden, H D M I dwa.
Coburn miał nadzieję, że Clark zdąży dotrzeć do Apache Wells.
Zobaczymy. H D M I dwa, H D M I dwa. Dobra, teraz podłączamy pada. Podłączamy pada, tylko tu jest pisze brak sygnału, nie wiem czemu. Ale może jest wyłączone przez to. Teraz ten kabel U S B do pada. Jedną ręką to będzie ciężko, ale dobra. Mam nadzieję, że ten kabel pasuje tutaj. Kabel pasuje. Kabel pasuje.
Tylko brak sygnału na razie piszę. Bo jest wyłączone, musimy włączyć. Zielone światełko. Powinien się pokazać za chwilę. Brak sygnału. Teraz będzie chyba. Tutaj pisało X ostatnio i OK, tak? Zobaczymy. Kurde. Format nieobsługiwany. Ciekawe. Format nieobsługiwany. Co tutaj jest teraz? Powinien działać teraz. Zobaczymy teraz. No czemu to nie działa? Chyba, że będę musiał płytę włożyć. Kurde. No, coś tu jest nie tak. Zobaczymy. No kurde, nieobsługiwany format. Przecież mam podłączone. Teraz, zaraz, zaraz. O co tu znowu biega? Jakąś grę weźmiemy. Piraci z Karaibów nie. Jest Battlefield trójka. Call of Duty może. Tak, albo nie. To tu weźmiemy. Battlefield trójkę, klub. Coś tu nie działa znowu. Wszystko kupione nowe, a coś nie tak jest. Co tu jest grane znowu? Co? Mam podłączone chyba, nie? Pali się, ładuje się, o co chodzi? Co ty tu gadasz mi? Kurde, jak nieobsługiwany format? Co ty gadasz mi? Niedostępny. Format niedostępny. Tak. Może telewizor wyłączę chyba. Masakra jakaś. O, teraz tak, teraz to możemy gadać. To tu piszę. Wymagane dane zostaną zainstalowane na dysku twardym. Proszę nie wyłączać ani nie resetować systemu, kiedy miga wskaźnik dostępu do dysku twardego. Ok. Ok, to pewnie będzie X, tak?
Dobrze, elegancko. No i ile tam jest? dwa procent, tak? trzy procent, cztery procent, pięć procent. Idzie zielone. siedem procent, osiem procent, dziewięć procent, dziesięć procent, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, pewnie to sto musi być, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto. Synchronizacja trofeów. Synchronizacja trofeów. Synchronizacja trofeów, piszę. sto procent. I co dalej? Wczytywanie piszę, wczytywanie. Dobra. Dobra, co się pokazało? Dolby Digital. Battlefield trójka. Ta gra automatycznie zapisuje dane w określonym miejscu. Nie wyłączaj zasilania, kiedy widoczna jest ikona autozapisu. Naciśnij przycisk Start, aby rozpocząć. Dobrze. To działa. Konsola działa.